Cześć! Kowalska z Partyzanta znowu w ten weekend nagrywa. A to dlatego, <laughs> że Alzheimer po prostu, nowy przyjaciel Kowalskiej, <laughs> no, sprawił, że mm, zapomniałam o jednej ważnej rzeczy. Zielony z baniakiem. Bardzo Ci dziękuję, że, że mi przypomniałeś. Sprawa jest następująca. Kowalska została nominowana w akwarystycznym alfabecie, taki aquachallenge, do zrobienia filmu akwarystycznego na literkę F. No i tak sobie siedziałam, myślałam właśnie, co tutaj na tą literkę F wymyślić. Nie chciałabym mówić o czymś, o czym nie mam zielonego pojęcia i, i z czym nigdy się nie zetknęłam i, i, i czego na oczy nie widziałam. Więc padło na bardzo proste, przyjemne <laughs> zjawisko, jakim jest film bakteryjny, zwany też kożuchem bakteryjnym. Wielu z Was pewnie się z tym spotkało. Ja spotkałam się z tym na początku swojej akwarystycznej <laughs> drogi, czyli nie tak wcale dawno temu, ponad rok, kiedy miałam pierwsze akwarium dwudziestopięciolitrowe. Tam troszeczkę ta cyrkulacja wody może nie była najgorsza, ale też nie była nie wiadomo jak, ta w ogóle filtracja nie była nie wiadomo jak wydajna. No więc na powierzchni wody utworzyła mi się taka, taka cieniutka błonka, która ani nie pozwalała, żeby światło przenikało tak jak powinno, ani nie wyglądało to zbyt fajnie. A co więcej, jest to coś takiego, co może spowodować, zaburzyć cyrkulację powietrza i spowodować to, że do, do wody dostaje się mniej tlenu z, z zewnątrz. Tak więc zjawisko nie jest pożądane i na pewno trzeba coś z tym zrobić. A co możemy zrobić? E, może zacznijmy od przyczyn tego zjawiska. E, przyczyną może być na przykład właśnie wcześniej wspomniana słaba cyrkulacja wody, czyli jeśli na przykład mamy zbyt słaby filtr albo mamy go źle ustawionego, tak w taki sposób, że woda, że powierzchnia wody jest po prostu nieruchoma, no to wtedy taki film bakteryjny może nam się pojawić. To są po prostu bakterie takie powierzchniowe, które w połączeniu z kurzem, z tym, co nam się do akwarium dostaje z zewnątrz, powoduje właśnie taką błonkę. U mnie też plus jako bonus do tej błonki pojawił się taki piękny kolorek tęczowy, taki jak czasami widujemy na, na wodzie, kiedy dostanie się tam, nie wiem, paliwo czy cokolwiek takiego chemicznego, to wtedy robi się taki piękny tęczowy kolorek. No to u mnie właśnie mniej więcej coś takiego było. Do przyduchy na szczęście nie doszło, no ale męczył mnie ten temat dłuższą chwilę, więc starałam się zlikwidować tą, tą błonkę.
No i też mamy kilka sposobów na to, żeby taką błonę bakteryjną zdjąć, ściągnąć z powierzchni akwarium. No po pierwsze musimy wyeliminować, przynajmniej moim zdaniem, przyczynę, tak? Więc jeśli mamy zbyt słabą cyrkulację wody, to musimy deszczownię czy wylot filtra ustawić w taki sposób, żeby on ładnie nam tą powierzchnią wody poruszał. No ja tutaj w tym akwarium nie mam takiego problemu. No być może dlatego, że tak jak widzicie, prawy górny róg, ta woda ciągle sobie gdzieś tam faluje. Z lewej strony troszeczkę mniej, no ale jednak, jednak ta woda w miejscu nie stoi. Więc pierwsze co, no to musimy zlikwidować przyczynę. W niektórych przypadkach pomaga nakrycie akwarium, tak? Aczkolwiek ja nie jestem zwolennikiem nakrytych akwariów, takich zamkniętych. Dużo bardziej podobają mi się takie akwaria otwarte. Sama też przecież takie, takie mam. Więc, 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 więc tutaj akurat bym nie robiła specjalnie nakrycia, żeby pozbyć się filmu. Można zastosować skimmer. Skimmer jest takim zewnętrznym zasysaczem, takim, takim, takim powierzchniowym, który zbiera nam wszystkie, wszystkie zanieczyszczenia z powierzchni wody. Ale to już jest takie, to już jest takie, takie rozwiązanie bardzo, no jeśli komuś natrętnie po prostu ten film bakteryjny powraca, no to, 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 to wtedy może sobie coś takiego zastosować. Ewentualnie jeśli posiada nadmiar środków pieniężnych, <laughs> to też. U mnie tak naprawdę sprawdziło się, mm, sprawdziły się dwie rzeczy. Po pierwsze to sprawdziły się gupiki, które ładnie to zjadały po prostu z tej powierzchni wody. A to, co zostawało, to co zostało, wzięłam po prostu niewielką plastikową buteleczkę i, i, i po prostu zebrałam to butelką i już się więcej nie pojawiło. Także być może było to spowodowane, nie wiem, może włożyłam do wody ręce ubrudzone czymś, co gdzieś tam później te bakterie miały pożywkę i się namnożyły. No nie mam pojęcia, skąd to się wzięło. Tak czy inaczej było raz, później się już nie pojawiło w tym dużym akwarium tutaj. W ogóle nie mam z tym problemu. Mm, <laughs> nie zwracajcie uwagi na, na górę akwarium, która jest z kamienia i, i jest tam trochę liści i takich zanieczyszczeń, bo wiem, że to nie wygląda, ale, ale chwilowo, że tak powiem, nie mam, nie mam czasu i weny, żeby z tym powalczyć. No jeśli chodzi o film bakteryjny, to chyba, to chyba wszystko, co mogłabym powiedzieć. Nie chciałabym tutaj cytować właśnie Wikipedii. Mogę tylko powiedzieć to, co u mnie się sprawdziło i jak to u mnie wyglądało.
Eee, kolejną osobą, którą nominować chciałabym do nagrania filmu na literę G, mm, niech będzie Otylusia. Otylusia, <laughs> do dzieła. Czekamy. Mam nadzieję, że dotrwałaś do końca mojego filmu, że nie będziesz taką gapą jak ja, <laughs> ale obiecuję, że jak, że jak, że jak nie będzie nic się tutaj działo i pojawiało, to, to też napiszę do Ciebie i Ci przypomnę ewentualnie, jak to uczynił Zielony. <laughs> Za co mu jestem bardzo wdzięczna. Trzymajcie się, kochani. Życzę Wam miłej niedzieli. <laughs> Teraz powinnam ze dwa tygodnie nie nagrywać nic, ponieważ, e, ponieważ, e, że tak powiem, jest nadmiar. <laughs> Trzymajcie się. Cześć!